10 faktów na temat reprezentacji Arabii Saudyjskiej. Jest to seria 32 odcinków, w której to serii przedstawiamy Ci 10 informacji na temat każdej z reprezentacji grającej na mundialu w Katarze. Druga z 32 reprezentacji to reprezentacja Arabii Saudyjskiej. Numer 10. Aż 12 zawodników gra w jednym klubie Al-Hilal. 9 z nich stworzyło podstawowy skład na mecz z Argentyną. Numer 9. Wszyscy kadrowicze grają w lidze arabskiej. Numer 8. Najstarszy gracz to Salman Al-Faraj, ma 33 lata. Urodził się 1 sierpnia 1989 roku. Numer 7. Nawaf Al-Aqidi to jedyny gracz, który jeszcze nie zadebiutował w kadrze narodowej. Numer 6. Najwięcej goli strzelił Salem Al-Dawsari. Jest to 17 goli. Numer 5. Fahad Al-Muwallad to największa gwiazda Arabii. Jako jedyny występuje w Europie w Levante. Został jednak zawieszony za doping przed Mistrzostwami Świata. Numer 4. Yasser Al-Shahrani rozegrał najwięcej meczów dla kadry. Jest to 72 mecze. A już czas na top 3. W wolnej chwili wpadnij na naszego Instagrama. Sportowe relacje już tam na Ciebie czekają. Link znajdziesz w profilu. Numer 3. Selekcjonerem jest Francuz Hervé Renard. Ma on polskie korzenie. Dziadkowie od strony matki pochodzili z Polski. Jego babcia pochodziła z Poznania. Numer 2. Najmłodszym piłkarzem w kadrze jest Haitham Asiri. Ma 19 lat i już rozegrał 8 spotkań dla swojej reprezentacji. Urodził się 25 marca 2001 roku. Numer 1. Cała kadra Arabii Saudyjskiej jest warta raptem 25 milionów euro. To połowa wartości Roberta Lewandowskiego. Daj znać w komentarzu, czy Arabia Saudyjska może namieszać w naszej grupie.